Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku w serii z życiem Eko. Jak widzicie, coś zaczynamy tak troszkę startowo, bo tutaj mamy awans dla Sky wybrać. Tutaj po prostu, wiecie, skoczyłam jej kodami dwa razy wyżej, żeby po prostu, wiecie, poznać lepiej tą karierę. I tutaj mamy do wyboru miejską planistkę. Pasją miejskiego planisty jest planowanie, więc wyjdź na zewnątrz, zbieraj opinie, agituj i zachęcaj simów do dbania o środowisko, a to techniczka ochrony środowiska. Wykorzystują cały swój kunszt i pomysłowość, aby projektować, pro, i, projektować i produktować przeróżne ulepszenia, które wzbogacą i zazielenią świat simów. Mi się wydaje, że weźmiemy to. Gdzie to jeszcze nie zdążyłam zamknąć okna. O, zamykamy. I ogólnie jak to to wygląda, więc tak. Ten pierwszy awans została y, sama. Tutaj widzicie, to była architekta, architektka stażystka. Tutaj mamy następny, co ona tutaj dostała, rozchyloną mgłę przy użyciu eko części, kolczyki jakieś. No, także wiecie, tutaj nie za wiele, ale będziemy tutaj oczywiście się Sky, wiecie. Energia elektryczna, woda, inne opłaty. Dobra, to czekaj. Tutaj mam sprzedaj nadwyżkę energii lub wody z rachunku. Nie wiem, czy będziemy mieć... Pokaż rachunki. A, udało się, to też sprzedamy. Wiecie, im mniej, tym lepiej, także co? Opłacimy rachunki. Wstawaj, wstawaj, moja droga, już mamy dziesiątą. Ale weź się przebierz może tutaj win... Aha, dobra, oczywiście, możesz sobie przejść przez ścianę, kto ci zabroni. Ale weź może przebierz w nowy strój. Nie, nie, czekaj, nie zrobiłam ci tego nowego stroju? Nie, mamy tu, dobra.
<laughs> Quaxanas.
Okej. Już raczej nie przekonamy nikogo do planu działania. Czekaj. Yy, znamy tą panią, dobra. Yy, przekonaj, o. I do naszego pomysłu zobaczymy, czy się uda. Czy się nam tutaj zaliczy. Czemu... Aha, oczywiście, możecie na odległość rozmawiać. Przecież nawet nie zdążę z tą porozmawiać. Yy, dawaj, no, przekonaj. Załóż torbę. No chodź. Także dzisiaj, wiecie, taki będzie raczej domowy.
Una Narkanef. Awabine. Floopy. Uh, Fibwini Datsu.
Oddaj głos na lokalne plany działania w dwóch osobnych głosowaniach.
Huh. Whip. Gel.
Aha. Okej, nie udało się.
Głosuj na lokalne plany działania. Chodź, chodź. No nie udało się, trudno.
Kankuya.
Ale próbowałaś, moja droga.
<sighs> Wadusa. Ah, Blue Rip.
I co tu jeszcze mamy? osiemdziesiąty poziom. Uhuhu.
Ah.
Powiem wam nieźle, nieźle, to jej logika.
Uh, Sabib. Ner.
Stwórz część dookoła ulepszeń.
Neraboo.
Jesteśmy na czwartym, także...
Huh. Uh, Beshna.
E, no chodź tutaj. Czemu tutaj nie podejdziesz, moja droga? E, tutaj. Głosuj na lokalne plany działania. Chodź, chodź. Ej, załóż torbę. A nie, chyba nie wygramy.
Oh.
Więc to było... Głosuj jeszcze raz, dawaj. Jak możemy, to głosujmy. Dawaj. Jak głosujmy, ja bym chciała, żeby nasz wygrał.
Ooh. Bumpler Zobe.
No i to powiedział, że nie możemy ileś razy głosować, nie? Dziewiąty. Okej.
Eva Karu.
Głosuj na lokalne plany działania. Dziesiąty.
Noosh noosh. Ah.
Bo tam to będzie, wiecie, takie coś nudnego. A.
Bumpler Zobe.
E, weź się tutaj przywitaj, żeby mieć punkty.
Oh.
Dawaj, będzie nas stać, będzie nas stać i będzie remis.
Uh.
Dawaj, chodź, chodź, szybko. Dawaj, jeszcze tu ktoś idzie, tutaj idzie. E, jeszcze mi uciekniesz. Chodź tutaj się przywitać, za to też powinnaś dostać punkty, moja droga. No. Dalej.
So.
Yatavelk.
Dead.
Okej, dobra. Głosuj na lokalne plany działania.
Huh. Rinshu. Uh. Uh.
I to. Dawaj, będzie remis teraz. E, cześć, z kim ty się przywitałaś? Z nim się przywitałaś? To się z nim jeszcze raz przywitaj, dawaj. Może wiecie, jeszcze tutaj kogoś złapiemy, porozmawiamy właśnie.
Malade.
Chociaż fajnie, jakby się okazało, że tutaj entuzjazm się miejskim
Yeftime Abasan.
Jensiba?
Boss.
Karu?
projektowaniem.
Uh-huh.
Tutaj dostaliśmy właśnie ten tablet za ten pierwszy awans.
Oterpna. Ranzuna.
Ribasoon.
Oh.
Dlatego też się pobawimy nim.
Archie.
Dobra, e, dawaj jeszcze.
Walfatob. Shuli.
E, co by tutaj...
Seraphi. Firepardu. Gisnaplushi.
Mm, to chyba już się nie będzie liczyć, nie?
Gisnaplushi. Tarugi Payun. Taruga.
Doba Harpin.
Masz dziewięć punktów.
Septo.
Ale z nim się przywitałaś, nie? O, mam pięć, dobra.
Aragaba.
Okej, dobra, chodź jeszcze raz zagłosować, dawaj.
Mesty Plane. The Possum.
Ja chcę to wygrać. Szybko, bo musimy iść ogarniać inne rzeczy. To, dawaj.
Następny od...
Iroquois Refsig, Yam full step.
Załóż torbę, no bo będziemy tutaj, wiecie, na bieżąco mi się wydaje tutaj ogarniać tą. Jakby no wiecie, no fajnie by byłoby tu właśnie wygrać. Wiecie coś, co z tego, że głosowaliśmy parę razy na swój, wiecie, pomysł, to się, to się nie liczy.
Skuna Plus?
Nurshi Fruition Oberoi
Dawaj, no. Tutaj idziemy do domku. To się musisz troszkę ogarnąć.
Malade. <laughs> Oh.
I idziemy tutaj sobie porobić. W ogóle tutaj mam taką nową donicę. Ja ją, nie wiem, przegapiłam chyba. Ja bym chciała właśnie to, wiecie, tutaj. To chodź, to podlej, moja droga. I tutaj może zbierz cały plon. Chodź, chodź, najwyżej jeszcze później pójdziemy może podlej. Trzeba tutaj ładnie roślinki dbać. Dobra. I teraz... O, jak tam? Ej, nadal nie możemy tego. No to już jest jakieś dziwne. Dobra, chodź nakarmić. Ledzie nakarmić, a ja tutaj sprawdzę jakieś głosowanie. Eee, aha, nie, już nie możemy sprawdzić, musimy być obok. Dobra, dobra.
Sira.
Ogarniemy to, bo wiecie, tu są jacyś ludzie.
<laughs> Noosh noosh gone.
Nie wiem, czy tą panią znamy. Eee, znamy ją, dobra. Tego pana też znamy. Co się stało? Brudno? Gdzie masz nieprzyjemne otoczenie? Tu. Chodź w ogóle tą soję. Tutaj nie możesz nic zrobić, ale zbierz cały plon. Pomów do niej może, co?
Blushy Brisha Efanoi. Visaka Yawanim. <laughs> Nixalu.
O, festiwal się rozpoczął, dobra.
Merful Ura?
To ja bym chciała, żeby właśnie tutaj może coś zaprojektowała.
Andoli Insinet. Mishi Yufana.
Tablet do e-projektów.
Debene Lovo Bonnefi.
Chodź.
Shamagra. The Blurp. Mm-hmm.
Właśnie jestem ciekawa, wiecie, tego jakby odkurzacza, wiecie, tego złego powietrza, czy coś takiego, co było w, wiecie, zwiastunie. I co, ty już coś zaprojektowałeś? Sporządź projekt eko wynalazku. No przecież nic się nie pokaże. Trwa tak krótko? O nie. Smutno mi. Nie, nie chcemy. Smutno mi. Jut-, czyli jutro będziemy chodzić cały dzień pewnie w torbie. No cóż. Mówi się i tak. No niestety, no smutno, że się nie udało, no ale co zrobimy? Nic nie zrobimy, nie?
Oh,
Głodna jesteś już, już. Chodź sobie tu może, yy, matko nie śpi, tylko chodź sobie usiądź i jeszcze mi coś poprojektujesz i już pójdziesz sobie jeść. Chodź. No chodź. Musimy tutaj jakąś miniaturę zrobić, wiesz, moja droga. Dawaj, no. Tu masz takie ładne tło, no. Ale fajny ten tablecik, na takie drzewko jakby ma. No. Fajnie, fajnie. Dobra. I głodna jesteś, to chodź sobie tutaj, weź resztki jakieś. A czemu jesteś smutna? A. O, brak twórczyń, dobra. Chodź, chodź, ale nie zostawię go. Czy ja mogę na przykład... A nie, nie mogę tak, wiecie, jakby przełożyć pomysłu, czyli teraz by wyszło, że tutaj możemy coś stworzyć nowego chyba. Um, nie, no to było. Tu nie ma nic ciekawego. Hmm. Nie wiem, może wiecie co? Ja tu jeszcze zrobię jej awans. Dobra, powiem wam, skoczyło mi tylko o jedno dalej. A to nie szkodzi. Tutaj mamy teraz e, szlifowanie. Bardziej skomplikowane eko-wynalazki jakieś, także wiecie, tutaj liczę na właśnie jakieś e, twórz. Tylko my musimy pewnie to wszystko, no wiecie, tutaj sami zaprojektować najpierw. Także mi się wydaje, że to będziesz moja droga tutaj to robiła. Ojej, a tam to co się dzieje? Eee, stwórz. Widzicie? A nie, to u nas. O matko, myślałam, że to dalej. Eee, zamień, zamień i zamień. Byś musiała to wyczyścić, ale tu się nie, ty się tu nie dostaniesz, bym musiała tu drzwi jakieś zrobić. Poczekaj, czy my mamy tylko jedną? To dobra, tam nieważne. Chodź jeszcze może tutaj roślinki mamy ogarnięte. Zastanawiam się, czy do domu ich nie wsadzić, ale kondycja opłakana, gotowa do zbioru. No to chodź popielęgnuję może, co? Tutaj mamy, no, przegrane głosowanie, także jutro pewnie będziemy chodzić w torbie. Wiecie, aby właśnie tutaj pokazać, że jesteśmy tutaj smutne, bo nam się nie udało, no ale cóż, oj, to też posprzątasz, moja droga.
oh, Yatibeb.
Tak, czas posprzątać, co, jakie mamy? O nie, na neutralny idzie, nie może tak być.
Oh,
Dobra, w jutrzejszym, no, jutrzejszym, w następnym odcinku właśnie mi się wydaje, no ale czemu tego nie chcesz sprzątnąć? No sprzątnij.
Aha, okej. Nie, wróć się. Właśnie mi się wydaje, że w następnym odcinku już tutaj, wiecie, biję i ten ostatni poziom. I w następnym odcinku też bym chciała wam właśnie apartamenty. Aha, nie posprzątasz tego. Dobra. Serio mogę to sprzedać za sto dwadzieścia? Niewypity drink? Okej. Jak tak mogę, to tak zrobię. Bo czemu by nie? Dziwne. O, sto dwadzieścia. Wiecie, zwykłe szklanki? No, ale dobra. No właśnie, że jutro spędzimy dzień w torbie, tak mi się wydaje. Znaczy, no, tak będzie. Ale dzisiejszy odcinek mi się wydaje, że raczej taki... O, Knox, ale nie chcemy cię. Chodź, Sky, moja droga, sobie pójdziesz już spać. Bo jutro do pracki na dziesiątą. Stwórz część do eko, ulepszy. Dobra. A ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że taki odcinek taki trochę no, luźniejszy, dużo nie pokazywał, wam też się podobał i do usłyszenia, do następnego. Pa, pa.